Konstanty Ildefons Gałczyński, Wędrowni muzykanci.
Wędrowni muzykanci. Ojej, oj, radi, re.
Ojej, oj, radi, re.
Cudowni dyletanci, nie lubią smucić się. A jeden gra na flecie, drugi na skrzypcach gra. I chodzą tak po świecie, ojej, oj, radi, ra.
Ojej, oj, radi, ra.
A jeden cały w piegach, a drugi w kurtce pstrej. I nic im nie dolega, ojej, oj, radi, re.
Ojej, oj, radi, ra.
Przymija rok za rokiem, mija za rankiem ranek. Lecą pieniądze z okien, jak ptaszki pozłacane. Bo jeden smyczkiem mówi, drugi na flecie gra, a bo któż by ich nie lubił, ojej, oj, radi, ra.
Ojej, oj, radi, ra.
Drugi dzień Wielkiej Nocy, gdy pachniały hiacynty, ci dwaj grający chłopcy wypadek mieli przykry. Psia noga, niech to diabli. Zły los w paradę wszedł. Jednemu skrzypce skradli, zaś drugiemu flet.
Nieszczęście mój Wacusiu, co robić? Radźże, radź.
Piotrusiu, ach Piotrusiu, na czym będziemy grać? Chleb mieliśmy z muzyki, muzykę złodziej skradł. Co, cóż za przy, przypadek dziki, o podły, podły świat.
A już się księżyc bieli i wieczór z wiatrem tańczy. Westchnęli i usnęli wędrowni muzykanci. Gdy przyszła nocna pora, pojawił się cherubin, co kwiaty miał w kędziorach, na palcu wielki rubin.
Cherubin sługa Boży w obłoku i atłasie przed jednym flet położył, skrzypce przed drugim zasiał i zasnuł ich dookoła snem jako złotą nitką i zatroskane czoła musnął zieloną witką. Zbudzili się muzycy nad ranem chłodnym ranem, patrzą, a tu flet błyszczy i skrzypce malowane. Wędrownym muzykantom Bóg zawsze pomoc da, najdroższym dyletantom.
Ojej, oj, radi, ra!
Ojej, oj, radi, ra.